Chcieliśmy w tym roku zainteresować klientom szeroką ofertą urządzeń towarzyszących, szczególnie urządzeń z nowym protokołem, z nowym systemem komunikacji Wi-Fi, bezprzewodowym systemem komunikacji w czasie rzeczywistym. Jest to nowość tegoroczna na targach, myślę, że nie tylko na targach Plastpol, bo była również wystawiana w tym roku na targach w Mediolanie. Polega to na tym, że możemy dowolne urządzenie konfigurować z dowolnego urządzenia typu laptop, typu telefon i z dowolnego miejsca na świecie. Możemy go serwisować, możemy zmieniać parametry. Zaletą jest to, że nie musimy wzywać serwisu do każdej usterki. Możemy serwisować to na odległość bezprzewodowo, nie tak jak kiedyś za pomocą modemów telefonicznych czy Ethernetu. Możemy to za pomocą sieci Wi-Fi dowolnie zmieniać i konfigurować z dowolnego miejsca. To jest przede wszystkim zaleta. I oczywiście w czasie rzeczywistym. Ja myślę, że to jest tak nowatorskie rozwiązanie, pewnie przyjmie się w najbliższym czasie. Może dla klientów to jest na pewno pewna nowość, którą muszą się oswoić, ale myślę, że w niedługim czasie pewnie bardzo chętnie z tego skorzystają.